Witajcie. Dzisiaj przyjrzyjmy się dacie 20 lipca 2025. To był naprawdę ciekawy dzień na rynku krypto. Pełen sprzeczności.
Zdecydowanie.
Z jednej strony mamy historyczny moment, prawda? Kapitalizacja przebija 4 biliony dolarów. Pierwsza duża regulacja w USA. A z drugiej strony, no ogromna zmienność, setki milionów dolarów w likwidacjach. Niesamowite.
No to weźmy na tapet te materiały, które mamy, spróbujmy zrozumieć, co się właściwie wydarzyło. Mamy tę ustawę, mamy ruchy na Ethereum, na Bitcoinie, no i te altcoiny, które poszalały.
Rzeczywiście ta data może być takim, wiesz, punktem zwrotnym, trochę jak zderzenie dwóch światów tej rosnącej adopcji przez instytucje i, no, prób ujęcia tego w jakieś ramy prawne.
Tak, to zawsze generuje napięcie.
I pokazuje złożoność tego rynku, prawda?
Dokładnie. Zacznijmy od tego, co chyba najbardziej rzucało się w oczy: kapitalizacja. Pierwszy raz w historii ponad 4 biliony dolarów. Ogromny kamień milowy, bez dwóch zdań. Ale co ciekawe i co dużo mówi o rynku, to te likwidacje.
No właśnie.
371 milionów dolarów w ciągu doby. Z tego 212 milionów to shorty, a 159 milionów to pozycje długie.
Czyli i w górę, i w dół.
Dokładnie. To pokazuje, że mimo rekordów rynek jest wciąż bardzo podatny na gwałtowne ruchy. Dużo tam lewarowanego kapitału.
To nas prowadzi prosto do regulacji. Tego samego dnia prezydent Trump podpisał ustawę Genius Act.
Tak.
Pierwsza taka duża federalna regulacja krypto w Stanach. Przeszła przez Izbę Reprezentantów i to sporą większością, 308 do 122.
To prawda, ale tu kluczowe jest, co ona reguluje, bo Genius Act dotyczy tylko stablecoinów, tych powiązanych z dolarem.
A, czyli nie całego rynku.
Nie, nie. Wymaga stuprocentowej rezerwy w płynnych aktywach, gotówka, krótkoterminowe obligacje skarbowe. Do tego comiesięczne, publiczne raporty o rezerwach. Zakaz, wiesz, mylących obietnic o gwarancjach rządowych.
Rozumiem. A co w razie problemów emitenta?
No właśnie, ważny zapis, priorytet mają posiadacze stablecoinów. To jest krok w stronę uporządkowania, ale no tylko jednego segmentu.
Okej. No dobrze, a przechodząc dalej, Ethereum. Wygląda na to, że to była gwiazda tygodnia. Cena podskoczyła do prawie 3,5 tysiąca dolarów.
Tak, blisko 4% w górę w 24 godziny.
A fundusze ETF na ETH. Podobno rekordowe wpływy, ponad 2 miliardy dolarów w tydzień.
Nawet więcej. Padł dzienny rekord 16 lipca, ponad 726 milionów. A ETF od BlackRock, ETH.
Ten nowy.
Tak, on zebrał 2,1 miliarda w zaledwie 10 dni. Miał swój rekord dzienny, ponad pół miliarda. To pokazuje skalę zainteresowania instytucji.
Niesamowite. Jakieś prognozy?
Analitycy mówią o 4000 dolarów dla ETH do końca miesiąca, a długoterminowo No, pojawiają się liczby typu 15 tysięcy dolarów.
Wow.
Ale, co ciekawe, jednocześnie to właśnie Ethereum miało największy udział w tych likwidacjach, aż 141 milionów dolarów. Czyli mamy napływy instytucjonalne i dużą zmienność, jakby jedno obok drugiego.
Czyli znowu te kontrasty, o których mówiliśmy na początku.
Dokładnie.
No dobrze, a jak tam bitcoin? Bo gdy Ethereum rosło, on jakby trochę przystopował.
Tak, lekki spadek, coś koło 0,5% do 117 tysięcy z kawałkiem.
Po tym historycznym szczycie, prawda? Prawie 123 tysiące.
Tak, wszedł w fazę konsolidacji. Analitycy, na przykład z Galaxy Digital, właśnie to przewidują, okres uspokojenia.
Ale jakieś sygnały?
Mieszane. Z jednej strony 12 dni napływów netto do ETF-ów spot na BTC, to na plus.
Mhm.
Likwidacje na BTC też były, ponad 56 milionów, mniej niż na etach, ale jednak.
Rozumiem. A co działo się na szerokim rynku? Altcoiny.
O, tam było gorąco.
Słyszałem o XRP. Nowy rekord wszechczasów. Blisko 3,46 dolara.
Tak, napędzany spekulacjami o włączeniu do rezerw strategicznych USA. Raport Białego Domu w tej sprawie ma być 22 lipca.
Ciekawe. A Dogecoin? Podobno kontynuuje rajd.
Tak, ponad 50% w górę w trzecim kwartale, przełamał sześcioletni trend spadkowy, cena koło 0,25 dolara, celują w 0,42. Mówi się, że wieloryby zebrały ponad miliard Doge.
Nieźle. A największe zaskoczenie? Conflux, CFX.
Zdecydowanie. Wystrzelił o prawie 100%.
Skąd taki ruch?
Wygląda na połączenie dwóch rzeczy. Po pierwsze tak zwany short squeeze, czyli wyciskanie krótkich pozycji, a po drugie oczekiwania na aktualizację sieci Conflux Network 3.0 pod koniec lipca.
Sporo się działo. A co nas czeka w najbliższej przyszłości? Wspomniałaś o tym raporcie Białego Domu 22 lipca.
Tak, to może być kluczowe. Oczekuje się zarysu szerszej polityki krypto, może jakieś rekomendacje co do rezerw strategicznych, tu właśnie pada XRP, czasem Cardano.
A potem?
Jesienią Kongres ma się zająć ustawą Clarity Act. To już szersza regulacja.
A technicznie? Jakieś poziomy ważne?
Analitycy wskazują dla bitcoina wsparcie w okolicach 110 tysięcy, opór przy 125 tysiącach, dla Ethereum celem jest 4 tysiące dolarów, a XRP, no utrzymanie się powyżej 3,40 dolara wydaje się ważne.
Podsumowując, 20 lipca 2025. Dzień naprawdę pełen kontrastów. Mamy te historyczne osiągnięcia, kapitalizacja, pierwsza regulacja w USA, ale też brutalne przypomnienie o ryzyku zmienności, likwidację, No i Ethereum na fali ETF-ów, Bitcoin w konsolidacji i te emocje na altcoinach.
Zdecydowanie. Najbliższe miesiące pokażą, jak rynek zareaguje na dalsze kroki regulacyjne, ten raport, praca nad Clarity Act, no i czy ten trend instytucjonalny się utrzyma.
I może na koniec zostawimy takie pytanie do przemyślenia. Skoro ta pierwsza duża regulacja amerykańska Genius Act dotyczyła tylko stablecoinów, a szersza polityka jest dopiero zapowiadana, to jakie mogą być następne kroki Waszyngtonu wobec aktywów takich jak Bitcoin czy Ethereum? Zwłaszcza gdy widzimy takie, no, potężne zainteresowanie instytucji, jak te rekordowe napływy do ETF-ów na Ethereum.